O! O ty! Poczekaj! No czekaj! <laughs> Halo! Co wy mi zrobiliście? <laughs> No co wy zrobiliście, no? Jak ja mam? Dobra, ich jest za dużo, poczekajcie. Dobra, ich trochę mniej. Dobra, was. Ej! Bo ja mogę wejść! Nie mogę chodzić, no! Przestań! No, dajcie mi spokój! Psychole tu siedzą, no przestań, nic nie widzę!
Jeden, leży Pevor.
Ja pierdolę, jakie dymanie, jakie dymanie.
Ale
Dobra, nice.
Jezu, drużyno!
łatwo!
Jest, kurwa, zabiłem
Tak ma to wyglądać.
Mówiłem, że są gówna jebane!
nice!
Mówiłem, że są gówna jebane, ich mamy!
Let's go!
Tak, super.
Psa, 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 psy.
Jeden pewnie dojechał plecy albo coś.
Chciał go zajebać. O, nie wierzę, no.
Pewnie dojechał A.
To jest na was idealne akurat.